On jest kran. Tak metalowym odbijacze. No, tutaj w tej ładowni były te miny. Miał taką bardzo długi wykładany trap przy przypuskach do... Załogi jest ponad siedemdziesiąt osób załogi, ale to jest załogi, a jak jest ekspedycja, to jest do dwustu kilkudziesięciu ludzi, nie? Zobacz, to jest on w lodach pingwiny, bo tam oglądają pingwiny. Trwała tam po, po remoncie trochę, wiadomo, to i tak jeszcze jest idealnie, ale już trochę lepiej. Dobra, bardzo szeroki parę. Nie, bo to jest mamy akurat to jest końcówka remontu.
Старший помощник капитана. Э, участвовал в организации первых дрейфующих станций и сам принимал участие
Wziął te, no, w takich pierwszych dryfujących stacjach badawczych, czyli na krę wysadzali, na, no, czyli na Oceanie Północnym, na Oceanie Północnym.
на нашем э, се-, Северном Ледовитом океане. И э, с восемьдесят седьмого года судно работает по программе Российской антарктической экспедиции.
I od tego momentu pracuje w programie, tak, między innymi ja budu pierwoli, w programie rosyjskich tam arktycznych ekspedycji.
Занимается доставкой снабжения, научного обору-, оборудования.
On, on niestety dostarcza wyposażenie naukowe, wyposażenie na, na tę stację.
Так.